18. pełnoletnia Noc Naukowców Politechniki Śląskiej. Ponad 500 naukowców zaangażowanych w przygotowanie ponad 170 pokazów w czterech kampusach Politechniki Śląskiej: Gliwice, Katowice, Zabrze i Rybnik.
To jest zaproszenie w nasze mury, to jest zajrzenie do laboratoriów, zobaczenie tej aparatury, tych instalacji, tych pasji naukowych, których nie można wyprowadzić na zewnątrz.
Bardzo sobie cenimy działalność Politechniki Śląskiej w Gliwicach, a taka impreza jak Noc Naukowców to właśnie popularyzacja nauki, to zachęta młodzieży, nawet już dzieci, do tego, żeby zainteresować się naukami technicznymi, zainteresować się studiowaniem na uczelni technicznej, na dobrej, bardzo dobrej uczelni technicznej.